Siema. Dawno nie było nic o kostkach, więc dzisiaj stwierdziłem, że pokażę Wam jedną z moich ulubionych grup kostek, mianowicie kostki typu Gear. Kostki typu Gear to są najczęściej kostki z różnego rodzaju właśnie zębatkami. No i pokażę Wam 5 takich kości z mojej kolekcji. Moja kolekcja Gearów jest na razie dosyć mała. Mam ich właśnie tylko 5 sztuk, ale liczę, że będę je jeszcze powiększał różne inne ciekawe rzeczy, bo widziałem różne fajne inne rzeczy typu Gear. No i planuję w najbliższym czasie, w tym roku, te kostki tego typu właśnie dozbierać. I pierwsze są takie najbardziej typowe Geary, to są Geary 3x3, dwa Geary 3x3. Ten jeden to jest taki <clears throat> najbardziej typowy Gear 3x3, którego tam kiedyś kupiłem na Allegro za około dwie dychy, no name, pozdzierane naklejki. To jest chyba taki Gear, którego każdy zna, taki typowy klasyk, jeżeli chodzi o Gear Cube'y. A tu mam Gear Cube'a, który jest chyba jakiejś firmy typu właśnie Hesho czy coś takiego. Kupiłem go kiedyś w moim sklepie zabawkowym u mnie w mieście. No i on nawet chyba nie ma naklejek, tylko malowanie, bo tutaj jest takie zadrapanie. O, widać teraz. Wydaje mi się, że to jest po prostu takie zadrapanie. Nie wiem, czy ja to kiedyś zrobiłem, czy gdzieś to trzymałem i tak się zdrapało. No i to są moje dwa Geary. I tutaj mam, i może zacznę od tego, no to jest taki typowy Gear, to rusza się bardzo fajnie. Wszystkie zębatki chodzą. Dosyć w porządku jest. Też już trochę wyrobiony, bo w sumie to był mój pierwsza Gear Cube, no i kupiłem go za około, znaczy kupił mi go tata za 20 zł. No i podoba mi się, no tak, lubię tego typu rzeczy, no i co tu dużo mówić, fajna, fajna rzecz. Ten kupiłem go, wydaje mi się, coś koło też koło możliwe dwóch dych, może nawet mniej. I co mogę powiedzieć, rusza się tak trochę gorzej od tamtego, jest taki bardziej zbity, tu jest bardziej taki luźny Gear. <coughs> Ale fajnie wszystko, ale będę z wami szczery, wydaje mi się, że jest strasznie tłusty jego nucle. Też naklejki, wydaje mi się, że kolory na tych naklejkach są dużo fajniejsze niż to malowanie na nim. Fajnie, nie będę narzekał, lubię tego, też lubię tego Geara, ale jakoś nigdy nie byłem. Jakoś zawsze bardziej wolałem tą kostkę. I go katowałem, na nim się uczyłem układać Geara. No i mamy tego Geara, którego o, prawie teraz ułożyłem. O. No i dobra, to mamy dwa Geary 3x3, o których już trochę powiedziałem.
Tutaj się ułożę go do końca i możemy ruszyć dalej. Nara, ułożony. To były Geary 3x3. I normalnych Gearów jeszcze, tu mam 3x3, tu mamy Gear Shift, czyli Geara 2x2. Ta kostka zawsze mi się też podobała i wiedziałem, że muszę ją mieć, no i po prostu któregoś dnia stwierdziłem, dziś jest ten dzień. No i ją mam. Ona jest o tyle zajebista, że się rozwala w dłoniach, można ją obracać tak całkowicie sama. Bo teraz trochę się obraca sama. Tak to się pomieszałem. O cholera. Ale coś zrobiłem. Ale też można właśnie rozszczepić, na przykład tutaj obracać jedną wersją. To też jest dosyć znana zabawka w świecie kostek. Dużo osób ma. Wydaje mi się, że jeszcze więcej osób kupiło. To jest taka zabawka, wydaje mi się, że też jedna bardziej popularnych, tylko jakoś mało popularna, ze względu na to, że dosyć nie jest za bardzo trudna. Tutaj jest kwestia tylko tego jednego narożnika, czego jeszcze za bardzo nie ogarniam, a jakoś nie mam ostatnio jakoś chwaki, <clears throat> jakoś werwy do nauki nowych algorytmów czy czegoś innego, więc jak to zostaje, to jest też dosyć znane. Ja to kupiłem już na bodajże Allegro, kosztowało mnie chyba, to już było drożej, to kosztowało mnie chyba około 5 dych. Chyba, bo była tylko jedna wersja tej kostki, też to jest no name. No i tyle. No i znowu ten narożnik nieobrócony. Czyli to są trzy. No i to są takie powiedzmy normalne kostki. Teraz mam jeszcze Gear Ball i Gear Pyramid. Ja się może od Gear Ball, bo tą kostkę lubię najbardziej chyba ze wszystkich moich Gearów. Jest ona okrągła. Kupiłem ją w tamtym roku na wakacjach. To była galeria jakaś. Nie pamiętam gdzie to było, jakoś na koło brzegu. Właśnie tam było takie stoisko z tymi kostkami, no i można było się pobawić. Trochę kostek było, no i stwierdziłem, że to jest coś, co od dłuższego czasu miałem na takiej kostkowej liście zakupów. No i stwierdziłem, że kupiłem, kosztowało mnie 60 zł, a dodatkowo jeszcze tam chyba kupiłem za ponad 50 zł kostkę, to mi dali jeszcze do zabawy spinnera.
I co tu mogę mówić? Kostka bardzo fajna, bardzo prosta, mniej więcej taka sama jak Gear 3x3 w wersji okrągłej. Też fajnie się obraca. Fajnie też wygląda na półce, jak jest ułożona. I co tu dużo mówić. Cieszę się, że w końcu ją mam. Bo u mnie to jest tak, że czasami coś dodam do listy obserwacji, powiedzmy na YouTube, na Allegro i tak to jest, leży, leży i tego nie kupuję, a teraz w końcu, no i myślę, że to mogło być jeden z takich przypadków, a tutaj mamy zajebistą, fajną zabawkę. No ale coś tego sprawdzić. I tu mamy jeszcze Gear Pyraminx. Gear w kształcie trójkąta, czterościan, cztery takie główienka po środku. No i to się obraca mniej więcej w ten sposób, ale będę z wami szczery, ja tej kostki nie lubię. I dlaczego jej nie lubię? Z moim Gearem Pyraminx jest taka historia, że ja go dostałem na któreś święta. Pomieszałem go, próbowałem ułożyć, ale coś tam się podluzowało i mi popnął. Przez chyba 2 miesiące, przez chyba prawie pół roku nie mogłem go złożyć, żeby było dobrze. Ja sobie go złożyłem, to tak, jeden narożnik jest mocno za lekko dokręcony i jest bardzo luźny. I on jest tak luźny, że naprawdę się boję, że on może wypaść przy okazji. Tutaj jest na przykład taki na maksa zbity, że się ciężko obraca nim nawet. Też to się dziadowsko składa, bo te elementy to jest taki, powiedzmy, taka duża podstawka i to wpada do środka później. Ciężko to wydostać. Dlatego jakoś nie byłem chętny na zabawy się w składanie tej kostki. No i no będę szczery, ona przez większość czasu teraz mi robi w sumie za po prostu taką ozdóbkę. Jeden z ozdóbek kolekcji po prostu stoi z innymi Pyraminxami. Będę szczery, jakoś nie jestem mega jej fanem, no ale fajnie mieć takie coś w kolekcji, że fajnie wygląda. I tak naprawdę to tyle. Jeżeli chodzi o całą moją kolekcję, planowałem jeszcze, bo znaczy nie mogłem znaleźć naklejek, bo widziałem, że dużo ludzi na przykład Gear Cube 3x3 obkleja tutaj w środku i fajnie wygląda. Widziałem też inną wersję Gear Cube'a, tam jakoś F coś i też myślałem, żeby to kupić. Co jeszcze myślałem, żeby kupić z Gearów. No dużo było różnych rzeczy, ale zobaczcie, jak to wyjdzie. I co, tak wyglądają moje Geary. Dajcie znać, co wy myślicie o nich. No i do zobaczenia w następnych filmach. Cześć.